Często mi się nawet tutaj zdarza, że przychodzą, przychodzą młodzi chłopaki i chcą e, e, zrobić sobie trwałą, e, żeby mieć kręcone włosy. <laughs>
Zdarza się, że na przykład fryzury gdzieś przenikają z chociażby z seriali czy, czy, czy filmów.
Dużo osoby też e, tak, zwracają uwagę na na przykład aktorów z seriali, e, czy to tam z Netflixa. Na jesieni, jak byłem w Londynie na Salon International, to już były trendy na ten rok. Jeżeli chodzi o męskie fryzury, no to była inspiracja ogólnie latami siedemdziesiątymi, osiemdziesiątymi, więc coś fryzury a la Patrick Swayze.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii inspirujeMY, w której to pokazujemy e, ciekawych ludzi, drogę dojścia do sukcesu e, oraz realizacji w biznesie. E, dzisiaj gościmy w Limanowej u Czesława Toporkiewicza. Witam serdecznie.
Witam, witam serdecznie.
Czesławie, takie pytanie na początek. Jak długo zajmujesz się e, fryzjerstwem ogólnie?
Um, ogólnie jest to już piętnaście lat, trzy lata w Anglii, bo ogólnie przygodę z fryzjerstwem zacząłem w Wielkiej Brytanii. Tam byłem trzy lata i tam w sumie zacząłem fryzjerstwo od podstaw w koledżu. Następnie po trzech latach zjechałem już do Polski i w sumie salon swój tutaj fryzjerski w Polsce prowadzę już dwanaście lat, także w sumie jest łącznie piętnaście lat.
Kawał czasu, <laughs> można powiedzieć.
No.
E, ostatnio e, rozmawiałem też właśnie z troszeczkę zbliżona branża, bo z barberem przeprowadzaliśmy wywiad.
Mhm.
I mam takie pytanie z racji właśnie też twojego bogatego doświadczenia. Na pewno co chwila widzisz, jak zmieniają się te trendy fryzjerskie. No i pytanie, co jest teraz na topie?
Co jest teraz na topie?
<laughs>
To tak, jeżeli chodzi o koloryzację w dwa tysiące dwudziestym trzecim, są to na pewno odcienie ogólnie, jeżeli chodzi o blondy, to ciepłe blondy, złote wpadające w złoto-miedziane, kasztany. Natomiast jeżeli chodzi o ciemniejsze kolory, to ciemne brązy, już takie na poziomie około trzecim, czyli bardzo ciemne, aczkolwiek nie wpadające w czerń i chłodniejsze raczej odcienie brązów.
A jeszcze w związku z tym e, twoim bardzo długim też doświadczeniem zawodowym, e, czy po tylu latach można powiedzieć, że da się jeszcze czegoś nowego nauczyć?
No ja myślę, że przez całe życie się uczymy, także cały czas coś wchodzi nowego. Czasem są to naprawdę nieduże jakieś różnice, ale te różnice robią ten efekt finalny, który klient szuka po prostu. No w tej chwili też jednak klienci są bardziej wymagalni z tego względu, że te social media jednak cały czas nas obszczeliwują ze wszystkich stron, także te Trendy szybciej troszkę się zmieniają niż we wcześniejszych latach.
Ale tak, wracając do e, tematu doskonalenia się mm, właśnie z przestrzeni tych kilkunastu lat, e, też możesz zaobserwować, pewnie właśnie wspomniałeś o social mediach, jak to się rozwinęło.
Mhm.
E, jak wygląda promocja u Ciebie? Czy właśnie dużo poświęcasz uwagi na social media, na prowadzenie Facebooka, Instagrama? Jak to u Ciebie wygląda?
Tak, już tak od dwóch lat jednak dużo bardziej zwracam na to uwagę, bo zauważyłem jednak, że trend się zmienił w ten sposób, że jednak klienci bardzo obserwują, czy to Facebook, czy to Instagram, czy to TikTok. Są to takie media, które no, w tej chwili robią naprawdę dobrą robotę, jeżeli umie się to dobrze prowadzić. E, Także moim zdaniem no, na tą chwilę jest to na pewno coś, o co warto zadbać, bo jednak to nam przyna, przy, przynosi później korzyści finansowe.
Naturalnie. A w Twoim wypadku jak dużo czasu zajmuje Ci teraz e, właśnie ta dodatkowa praca nad social mediami?
No jest to na pewno, no tak, średnio, jeżeli chodzi o tydzień, to na pewno ze cztery godziny ekstra muszę na to poświęcić. Na pewno też mam jedną osobę od tego tak jakby odpowiedzialną, która mi to prowadzi. Bo też jak jedna osoba to prowadzi, to jest bardziej porządek, bardziej to uporządkowane, nie ma bałaganu. Staramy się w, w systematycznie w jeden dzień dawać czy to zdjęcia, czy jakieś filmiki, żeby klienci wiedzieli mniej więcej, kiedy mogą się spodziewać jakichś nowych materiałów na tych social mediach.
A jeżeli właśnie chodzi o tą klientelę, to e, zauważasz, że na przykład te działania w social mediach przynoszą na tyle efekt, że ci klienci to są właśnie bardziej tak z polecenia, z poczty pantoflowej, czy właśnie obserwują social media i e, przychodzą?
<clears throat> Wcześniej, jeżeli chodzi, to na pewno droga pantoflowa bardziej była brana pod uwagę i, i dalej wiadomo, bo z polecenia na zawsze klient najbardziej przyjdzie, bo jak dana osoba jakaś zaufana poleci, jest zadowolona, no to wiadomo, że, że ta, <laughs> wtedy klient bardziej przyjdzie na pewno. Natomiast jeżeli chodzi o social media w tej chwili, jednak one odgrywają już dużo większą rolę. Jak się zrobi na przykład fajny filmik z pielęgnacji włosów, z koloryzacji, jak klient zobaczy efekt przed i po, no to też to wpływa jednak w ten sposób, że klient ma większe zaufanie. Także warto zadbać teraz o, nad pracą nad, nad social mediami jednak.
A czy często zdarza się, że na przykład przychodzą klienci z gotowym zdjęciem w telefonie właśnie gdzieś e, z internetu pobrane albo gdzieś zobaczyli u swojego idola, e, jak na, jaką na przykład ma fryzurę i mówią, o, ja chcę na przykład wyglądać dokładnie tak samo.
Zdarza się jak najbardziej, ale to też trzeba troszkę podchodzić indywidualnie, bo niekoniecznie ta dana osoba będzie miała na przykład <clears throat> odpowiedni kształt głowy do, do, do danej fryzury, czy na, to, czy na przykład wystarczającą ilość włosów do danej fryzury, czy na przykład ukształtowanie porostu włosów. Także nie, nie w każdym wypadku możemy z, idealnie dobrać tą fryzurę, co ktoś tam sobie wymarzy, no nie? Aczkolwiek po to jesteśmy, żeby doradzić, żeby ten klient jednak lepiej wyglądał, żeby ta fryzura była indywidualnie do niego dobrana, natomiast nie ściągnięta bezpośrednio na przykład z internetu.
A czy zdarzają się właśnie przypadki takich, nazwijmy to, upartych klientów, którzy i tak wiedzą swoje, chociaż na przykład ty widzisz go, że no, ta fryzura kompletnie nie pasuje mu i mimo wszystko nie idzie go przekonać. Zdarzają się tacy?
Bardzo rzadko bym powiedział. E, aczkolwiek jeżeli ktoś się już tak uprze, uprze, okej, mogę zrobić, ale to już na jego odpowiedzialność, nie ma problemu. <laughs>
Czyli nie, nie zdarzają się takie sytuacje, że na przykład przyjdzie powiedzmy klientka, zażyczy sobie taki kolor, gdzie na przykład koloryzacji czy rozjaśnienia włosów, gdzie na przykład gdzie ty na, powiesz, że, że to na przykład kompletnie jej nie pasuje, po czym wraca do domu i za godzinę mąż dzwoni i mówi, co zrobiliście?
Mhm. Mhm.
<laughs>
Znaczy się tak, jeżeli na przykład jakość włosa nie pozwala na daną um, usługę, bo po prostu e, jest, e, włosy są zniszczone, a klientka by chciała jeszcze jaśniejsze, no to wtedy odmawiam, no bo też robić coś, żeby później klient był niezadowolony, to nie ma sensu, no nie? Natomiast jeżeli chodzi o kształt do już fryzury samej, dobrania do, do, do twarzy, jeżeli ktoś się tam uprze, że chce, chce coś inaczej, nie ma problemu, ten włos i tak odrośnie, więc nie ma problemu. No, natomiast jeżeli chodzi już o rozjaśnienia jakieś ekstremalne, no to wtedy już biorę pod uwagę jakość włosa, bo jeżeli mam włosy bardzo zniszczone, no to wtedy nie biorę się za daną pracę, bo, no bo szkoda krzywdę robić po, po prostu.
Jasne. A odnosząc się, cały czas będę gdzieś tam się opierał właśnie o twoje bogate doświadczenie zawodowe.
Mhm.
Z perspektywy czasu, gdybyś tak teraz zobaczył, cofnął się te kilkanaście lat wtedy, kiedy zaczynałeś, to co dzisiejszy Czesław mógłby powiedzieć temu młodemu, który zaczynał?
Mhm.
Może jakiś rad udzielić?
<laughs> No na pewno myślę, że w pewnych sytuacjach jest warto powiedzieć klientowi nie, bo jednak e, e, później po prostu klient może mieć niepotrzebne jakieś pretensje. Więc na pewno trzeba umieć powiedzieć w, w pewnym momencie nie na pewno. E, natomiast no myślę, że na pewno jeżeli chodzi o prowadzenie na przykład też e, zespołu, jeżeli się ma więcej pracowników, to też na pewno, no, mając już teraz doświadczenie, które mam w tej chwili, na pewno mi umiem sobie lepiej z tym radzić niż wcześniej, no ale no to jest jednak czas i doświadczenie swoje robi. No i oczywiście tak samo szkolenia, na przykład jak ostatnio byłem, bardzo mi to dużo pomogło, jeżeli chodzi zwłaszcza o social media i o prowadzenie zespołu, także polecam.
A Ile osób zatrudniasz, jeżeli właśnie tak wspominamy o zespole?
W tej chwili jest siedem osób zatrudnionych. Mam jednego barbera, jednego trychologa, no i fryzjerki, stylistki.
A nie obawiasz się troszeczkę, że jeżeli na przykład przychodzi do ciebie pracownik, zdobywa to całe know-how, wiedzę, to po, po pewnym czasie może zrezygnować, otworzyć swój gabinet gdzieś niedaleko, potencjalnie stać się jakąś twoją konkurencją? Nie masz takich obaw?
Znaczy, taka obawa zawsze jest, bo to zawsze jest, zawsze to jest możliwe, no nie? Znaczy, ten zespół w sumie, co mam, mam go stworzonego od... W sumie wszystkie osoby praktycznie oprócz, oprócz trychologa pracują ze mną od szkoły zawodowej. Mam dosyć duże do, do nich zaufanie, więc pracuję z nimi się mi naprawdę dobrze, nie ma problemu, jeżeli potrzebuję urlop dwa tygodnie, mogę salon zostawić i wszystko fajnie funkcjonuje. No aczkolwiek zawsze jest jakaś możliwość, że ktoś zrezygnuje, otworzy konkurencyjny salon. E, Aczkolwiek to też jest indywidualna też sprawa później klienta, czy on będzie wolał iść do niego, czy do naszego tutaj salonu. To już tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć. <laughs>
A jeszcze tak chciałbym zahaczyć o temat. Masz ze sobą epizod w Anglii, tak jak wspominałeś, o ile dobrze pamiętam.
Mhm.
I teraz jak, jakby tak porównać klientelę tam, a tutaj w Polsce? Klienci są zupełnie inni, czy to raczej nie ma przełożenia? Na przykład jacyś specyficzni, mają jakieś swoje zachowania?
Mhm.
Jak to wygląda?
No tak, jeżeli chodzi na pewno o Anglię, to tak, zwłaszcza Londyn, no to tam jest klient no, no dosyć odważny. Jeżeli tam miałem, czy tam się uczyłem, czy jeżdżę na szkolenia do Londynu systematycznie, no to tam mamy ekstremalne te kolory, bo są wszystkie kolory praktycznie tęcze, jakie są możliwe, e, mieszane, różne techniki e, e, cięć takich mocno awangardowych, więc tam jest na pewno klient bardziej otwarty, zwłaszcza w takim, e, zwłaszcza w Londynie. Natomiast jak miałem, e, do koledżu chodziłem tam w Weston-super-Mare, to w sumie coś wielkości jak Nowy Sącz.
Mhm.
No to już było, już taka była bardziej praca taka yy, bardziej klasyczna, aczkolwiek też klient jest bardziej troszeczkę otwarty na takie nowości po prostu. No i jest troszkę większy na pewno miks narodowościowy, więc może się zdarzyć Azjata, czy to ciemnoskóry, więc troszkę inne rodzaje włosów, tekstury, także też no, ma takie interesujące dosyć.
A rozumiem, że ty wykonujesz fryzury zarówno męskie, jak i damskie.
Tak, zgadza się, tak, tak.
Tak. No i teraz właśnie patrząc z perspektywy też, od kiedy wróciłeś i otworzyłeś salon tutaj w Polsce, troszkę jeszcze Wrócę do tych trendów, jeżeli chodzi o fryzury męskie.
Tak.
No bo ja sam zaobserwowałem właśnie też cała kultura barberingu i tak dalej mocno się rozwinęła. Mężczyźni też raczej troszkę już odeszli od takiego konserwatywnego podejścia, to znaczy krótko na jeżyka, trzy milimetry. <laughs> Teraz chyba właśnie bardziej obserwują już tam nawet nie idoli, ale zdarza się, że na przykład fryzury gdzieś przenikają z chociażby z seriali czy, czy, czy filmów.
Zgadza się. <laughs>
Jak to wygląda w tym, na tym rynku tutaj u nas?
Mm, tak. E, dużo osoby też e, tak, zwracają uwagę na na przykład aktorów z seriali, e, czy to tam z Netflixa, e, także e, no, tym się na pewno inspirują. E, na jesieni, jak byłem w Londynie na Salon International, to już były trendy na ten rok. Jeżeli chodzi o męskie e, fryzury, no to była inspiracja ogólnie latami siedemdziesiątymi, osiemdziesiątymi, więc coś fryzury a la Patrick Swayze, e, tylko troszkę może dłuższe te boki jak Patrick Swayze miał, ale w tym wykonaniu techniki cięć bardzo podobne, tylko już bardziej udoskonalone, bo wiadomo, to idzie do przodu. Wykończenie jest troszkę bardziej nowoczesne, no bo w tej chwili mamy możliwość e, z większej stylizacji niż na pewno w latach siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych, ale ogólnie dłuższe, dłuższe włosy, jeżeli chodzi o męskie strzyżenia. No i dalej na topie są na pewno zarosty, też na pewno, także barbering jest na, na, dalej na, na pewno na czasie. No i y, kręcone włosy jak najbardziej y, dalej są na czasie. Także jeżeli chodzi o panów, no i często mi się nawet tutaj zdarza, że przychodzą, przychodzą młodzi chłopaki i chcą y, y, zrobić sobie trwałą, e, żeby mieć kręcone włosy. <laughs>
Czyli zmienia się to.
Tak. <laughs> Dawniej częściej starsze panie pytały się o trwałą, teraz bardziej chłopaki młodzi się pytają o trwałą. <laughs> Także się bardzo to zmienia. <laughs>
Ale wiesz, ty jeszcze mając tą wiedzę właśnie ze szkoleń, gdzie tak jak wspomniałeś, że wiesz, jakie będą trendy na następny rok, no to w takiej mniejszej miejscowości, ogólnie tutaj w naszym regionie, możesz być trendsetterem. Możesz ustanawiać te trendy, <laughs> bo wiesz, możesz przewidzieć po prostu.
No. No. No tak, zgadza się. No, no warto właśnie jeździć na takie międzynarodowe właśnie, czy to targi, czy to szkolenia, bo jednak oni robią wszystko praktycznie rok do przodu, więc jestem w stanie przewidzieć, co będzie modne na przyszły rok. No i biorąc też później szkolenia systematyczne, czy to z koloryzacji, czy z cięć, no jestem jednak zawsze o ten krok do przodu, także warto.
A powiedz mi, czy widzisz jakieś zagrożenia dla branży na przyszłość? W którą stronę to może pójść? Jaka jest twoja opinia na ten temat?
Znaczy, jeżeli chodzi o dany czas, na przykład, no na pewno naj, największym zagrożeniem w tej chwili to jest inflacja po prostu, bo inflacja, te ceny szaleją, więc klienci też już zwracają uwagę, e, e, z czego chcą korzystać, no nie, więc w tej chwili e, na pewno inflacja gra dużą rolę, miejmy nadzieję, że to się pomału już uspokoi i będzie ok, ale jeżeli chodzi o jakieś takie bardziej branżowe zagrożenia, ja bym powiedział, że raczej nie. Ja bym widział większe możliwości rozwoju, gdyż mamy większy asortyment, jeżeli chodzi o sprzęt. Kosmetyki są cały czas bardziej udoskonalane. Klienci są też teraz bardziej na bieżąco, bo są różne informacje, czy to na internecie, czy to w różnych czasopismach tematycznych, więc klienci są też teraz dużo bardziej świadomi i chcą korzystać rzeczywiście z różnych rodzajów, czy to pielęgnacji, stylizacji, czy koloryzacji, które wcześniej nie były dostępne, a teraz są dostępne i sami się o to pytają. Więc ja bym powiedział, jeżeli chodzi o samą branżę, to branża idzie do przodu. No i jeżeli po prostu ekonomia w tym nam nie, prze, nie przeszkodzi, no to będzie to szło do przodu i na pewno się dobrze rozwijało.
Miejmy nadzieję. <laughs> A czy planujesz wprowadzić e, u siebie w salonie jakieś nowości? Co by to było?
W tej chwili planowana jest mikropigmentacja skóry głowy, gdyż dużo osób, zwłaszcza panów, ma jednak problemy z zakolami, a przy krótszych włosach mikropigmentacja się rewelacyjnie naprawdę sprawdza, gdyż fajnie nam profiluje linię włosów, ładnie też profiluje kształt twarzy. Także w tą stronę na pewno będziemy chcieli iść, czyli troszeczkę poszerzamy zakres usług trychologicznych. W dalszym jeszcze etapie mamy w planie również techniki, wprowadzić techniki zagęszczania na skórze głowy. Jeżeli chodzi o trychologię, no chcemy na pewno jeszcze iść do przodu. No, jeżeli chodzi natomiast o fryzjerstwo, na pewno jeszcze trochę poszerzymy wachlarz pod względem pielęgnacji włosów, żeby te włosy były jeszcze bardziej wypielęgnowane, miały większy połysk, bardziej i koloryzacja, żeby się jeszcze nam lepiej utrzymywała dzięki temu.
Dziękuję serdecznie za uwagę. Moim gościem był Czesław Toporkiewicz, a wszystkich, którzy będą nas oglądać, serdecznie zapraszam do salonu Hair Obsession w Limanowej.
Zapraszam również, pozdrawiam serdecznie.